Monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Wszyscy razem, głośno!
Jest z nami rycerz Mariusz. Włosy mu zarosły i pięknie śpiewa za to.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie?
Ojej!
Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Nie słyszę was, nie słyszę! Głośniej!
Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata, złość okrutna, dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod knuje.
Nic monarchów nie odstrasza!
Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą.
Do Betlejem śpieszą! Gwiazda!
Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
I jeszcze raz głośno!
Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą.
O, jak pan pięknie śpiewa, widzę pana! Normalnie aż słyszę, ślicznie!
Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
A ja w tym momencie poproszę na scenę poproszę króla Kacpra III. Wielkie brawa z okrzykiem na cześć króla Kacpra! Razem z królem Kacprem zawołajmy: wyznajemy! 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 Moi drodzy, a król Kacper dziś złoży swój wspaniały dar dzieciątku. Jestem ciekaw, cóż to będzie. Może samochodzik na baterię? Nie, a pani się cieszy. Jednak nie. A może klocki Lego? Może laleczka? Miś? Wiem, łyżworolki. Nie, też nie. A może lody? <laughs> Dla ochłody. Bardzo serdecznie witamy cię, królu Kacprze, Kacprze III. Widzę, że masz cudowny dar. Zapraszam cię tutaj do mikrofonu.
Królu królów, Ty jesteś prawdziwą światłością, która oświeca nasze serca i otwiera nam bramy nieba. Przynosimy Ci w darze złoto naszej wolności. Ludy Europy składają Tobie pokłon. Matko Króla, Królowo Pokoju, okryj nas swoim płaszczem. Prosimy Cię o to, abyś czuwała nad nami, by nie było między nami ni wojen, ni nienawiści, ani żadnych podziałów.
Zawołajmy razem z królem Kacprem. Wyznajemy! A ja na scenę poproszę jego cesarską mość Melchiora III z Azji. Wielkie brawa z okrzykiem jak na stadionie olimpijskim. I niechże też jego cesarska mość ma coś z życia. No niechże panie zapiszczą. Zapraszamy cię, cesarzu Melchiorze III z Azji, na naszą scenę. Ojej, widzę, że cesarz również ma wspaniały dar dla dzieciątka.
Panie Jezu Chryste, prawdziwy Boże, jesteś źródłem naszego światła. Składam Ci w ofierze kadzidło naszej miłości i naszej wiary. Pragniemy, abyś był z nami zawsze, był naszym prawdziwym Bogiem w każdej chwili naszego życia. Aby każdy z nas wyznawał w Tobie swojego Pana i swojego Zbawiciela. Maryjo pięknej miłości, opiekuj się nowonarodzonym Jezusem. Opiekuj się również każdym z nas, abyśmy potrafili przeciwstawiać się szatanowi, przeciwstawiać się wszystkim, którzy chcą nas odwieść od Jezusa Chrystusa. Ludy Azji składają Ci, Jezu Chryste, pokłon.
A my zawołajmy razem z jego cesarską mością Melchiorem III. Powitajmy! Maleńkiego! Dziękujemy za złożenie darów, a na scenę już proszę jego szlachetność szejka Baltazara z Afryki. Uwaga, wielki okrzyk na cześć szejka! Gdybym ja był szejkiem i usłyszał taki nędzny okrzyk, to bym się nie ruszył z miejsca. 3, 4! A, może być. W telewizji się podgłośni troszkę potencjometrem. Bardzo serdecznie witamy Cię, szlachetny szejku Baltazarze, i prosimy, czyń swą powinność.
Boże, królu, prawdziwy człowieku, Ty, który łamiesz ciemności śmierci, przynosisz nam światło życia. Przyjmij dar, mirę naszej miłości. Przyjmij hołd ludu Afryki. Matko Króla, opiekuj się nami.
A my razem z jego szlachetnością szejkiem zawołajmy: Bóg się rodzi! Pięknie dziękujemy za te dary, a teraz na scenę proszę wszystkich gospodarzy i zarządców naszego miasta Lubina, a więc prezydentów, wujków, starostów i wszystkich, wszystkich, którzy są tutaj. Prosimy na scenę, bo również nasi gospodarze mają dary dla małego Jezuska nowonarodzonego. Widzę, że już wchodzą na scenę. Również wielkie brawa z okrzykiem dla naszych gospodarzy, bo są z nami zawsze na posterunku i w takich momentach, w których najbardziej ich potrzebujemy. Prosimy o złożenie darów.
Królu królów, przyjmij te skromne dary z rąk naszych, ale chyba największym darem to jest lud Lubina, który tu przyszedł do Ciebie.
Bardzo dziękujemy za te cudowne słowa na cześć Jezusa nowonarodzonego. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Na końcu miało być 3 razy. Jeszcze raz. To się nie liczy, to się wytnie. Pan operator kamery tam ładnie wytnie później. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Pięknie. Jeszcze widzę, że dary składają nasi gospodarze. Prosimy bardzo. A darów tych jest bez liku.
Królu świata, przyjmij ten podarek od prezydenta Lubina.
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy. Pan prezydent pamięta o nowonarodzonym Jezusku i składa mu hołd.
Drogi Zbawco, przyjmij ten prezent od wójta Tadeusza Kielana.
Bardzo dziękujemy w imieniu małego Jezuska. Dziękujemy pięknie. A teraz poproszę na scenę aniołki, dzieciaczki śliczne, bo dzieci mają serduszka takie, mają serduszka, prośby dzieci do Pana Jezuska. Czy serduszka? A są już serduszka z nami, pięknie. No proszę, co za organizacja. Jeszcze nie zdążyłem mrugnąć okiem, a serduszka już się pojawiły, bo serduszka gorące od dzieci przefrunęły szybciutko pod stopy Jezuska, żeby go ogrzać. A teraz uwaga! Złóżmy hołd Jezusowi również przede wszystkim i my. A zali czyńmy swą powinność, uklęknijmy przed Nowonarodzonym i wyznajmy Mu swoją miłość. Powtórzcie za mną. Kochany Jezu, składamy się Tobie jako dar. Oddajemy Ci nasze serca, naszą miłość, naszą radość, nasze kłopoty, smutki i grzechy. Bądź naszym Zbawcą, bądź naszym Królem, bądź naszym Zbawicielem. Tobie chwała na wieki wieków. Amen. Chroń nasz Lubin, chroń naszą Polskę, chroń cały świat. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Zakolędujmy zatem wszyscy pełną piersią, razem z cudownym zespołem, który jest z nami i wspomaga nas. Okrzyknijmy ich i bijmy im wielkie brawo! I zaśpiewajcie małemu Jezuskowi.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu, kochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów
I rączki w górę!
od proroków ogłoszony, Kolędujmy razem, a ja w międzyczasie zapraszam wszystkich do gospody. Jest tu herbata, są tu pierniczki. Można te pierniczki, jak to się mówi, pierniczać, czyli zajadać. Życzymy smacznego i dobrej herbatki. Są również z nami zwierzątka w ogrodzie. Kto chciałby obejrzeć te zwierzątka, tam jest zagroda i w tej zagrodzie można zwierzątka oglądać, można tam zabrać dzieciaczki i pokazać im to wszystko. Wspaniałe atrakcje, miłe sprawy od Jezuska i dla Jezuska. Śpiewamy cały czas, kolędujemy, a ja w imieniu organizatorów przy tej okazji, z okazji tej króciutkiej przerwy, dziękuję wszystkim mieszkańcom Lubina i okolic. Dziękujemy, że wszyscy biorą udział w piątym Orszaku Trzech Króli. Dziękujemy. O, zaraz, zaraz, zaraz! Rozłóżcie ręce na boki i podziękujcie komuś, kto jest najbliżej nas. Uściskajcie go namiętnie i czule. O, rozglądamy się w lewo i w prawo, ściskamy i mówimy dzięki, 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 ty moje kochanie. O, przytulcie, przytulcie, żeby nam nie było zimno. Patrzcie, jak nasi królowie się tu przytulają. Tylko mnie nikt nie przytula, bo jestem brzydki. O, dziękuję. Kolędujmy!
Gwiazda Jezusowi w obłoku, Józef z Panną występują
Przy boku. I razem!
Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Wół i osioł parze służą przy żłobie, Uczą, uczą delikatnej osobie, Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Przy żłobie. Osobie.
Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło szopy od północy.
I wszyscy głośno!
Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł Pański zagłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi.
I głośno!
Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł pański kuraciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże i nowyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. I już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha jedyna, jedyna. Hejże i nowyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Kolędujemy cały czas, a ja w międzyczasie dziękuję księdzu biskupowi legnickiemu Zbigniewowi Kiernikowskiemu. Dziękujemy oczywiście prezydentowi Lubina, panu Robertowi Raczyńskiemu, staroście lubińskiemu panu Adamowi Myrdzie za to, że objęli orszak swoim patronatem. Dziękujemy Gimnazjum Salezjańskiemu imienia świętego Dominika Savio, Liceum Salezjańskiemu dziękujemy również, dziękujemy Urzędowi Miejskiemu w Lubinie i wszystkim grupom i wspólnotom, które się zaangażowały w przygotowanie tego wspaniałego orszaku. Dziękujemy tym, którzy przygotowali sceny. Dziękujemy moderatorom prowadzącym orszaki. Dziękujemy wszystkim aktorom, <gasps> zwłaszcza Maryi, Józefowi i małemu Jezuskowi, dla których wielkie brawa! Dziękujemy tym wszystkim, którzy przygotowali stroje, rekwizyty. Dziękujemy firmie od rusztowania. Dziękujemy tym, którzy wypożyczyli zwierzęta. Dziękujemy księdzom proboszczom, księżom proboszczom i innym księżom za to, że się włączyli w ten orszak i zachęcali wiernych. Już się spociłem. Tyle tych podziękowań. Dyrektorom przedszkoli i wszystkim rodzajom szkół. Dziękujemy nauczycielom, katechetom, rodzicom dzieci i młodzieży. Dziękujemy Centrum Kultury Wzgórze Zamkowe w Lubinie. I tak mogę jeszcze do wieczora. Obracam kartkę i jeszcze dziękujemy Regionalnemu Centrum Sportowemu, MPWiK oraz Mundo, Policji, Orkiestrze Młodzieżowym i tym nagłośnieniowcom, którzy siedzą tam. Pomachajcie do nich, bo bez nich nic by nie było słychać.
Wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi
I już mamy kolejnego wokalistę do śpiewania. Sebastian jest zawsze nie do zdarcia na posterunku.
Cuda, cuda ogłaszają.
I wszyscy.
Trzy, Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Powstajemy Choć w stajeneczce Panna syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi,
nas oswobodzi.
Anieli grają, pasterze śpiewają,
króle witają, bydlęta klękają,
cuda, cuda
ogłaszają.
Dwa, trzy, Chrystus się rodzi,
nas oswobodzi.
Anieli grają, pasterze śpiewają,
króle witają, bydlęta klękają,
cuda, cuda
ogłaszają.
Dwa, trzy, Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi,
nas oswobodzi.
Anieli grają, pasterze śpiewają,
króle witają, bydlęta klękają,
cuda, cuda
ogłaszają.
Dwa, trzy, Chrystus się rodzi, Anieli grają,
nas oswobodzi. króle witają,
pasterze śpiewają,
bydlęta klękają,
cuda, cuda ogłaszają.
A my oczywiście cały czas zapraszamy na kolejny orszak. Szykujcie się już od dziś, róbcie stroje, grzejcie swoje nóżki po tym orszaku, żeby wam nóżki nie odpadły, bo zimno troszeczkę dziś, ale w 2018 roku spotykamy się tu znów. Zabierzcie tym razem swoje ciucie, ciocie, wujków, stryjków, braci, siostry, wszystkich znajomych, sąsiadów, załóżcie ich na barana i przynoście ich tutaj do nas, żeby ten orszak zawsze tradycyjnie co roku odbywał się na chwałę Bożą. Zaśpiewajmy jeszcze jedną kolendę i pomalutku, powolutku będziemy zwijać się do domeczku. Bo widzę, że ojej, ten z Afryki, nasz król, to on nieprzyzwyczajony do takich temperatur. Widzę, że nóżki mu się trzęsą jak galaretki.
Zaśpiewamy Oj maluśki, maluśki. W czasie refrenu można się chwycić za ręce i zatańczyć walczyka.
Pięknie.
I oj maluśki, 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 jako rękawicka, albo litec jakoby, jakoby, kawałeczek i walczyk.
Ojej.
Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu,
małemu. La la la. La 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 la.
I wszyscy głośno!
La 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 la. Synie, lepiej by tobie Siedzieć było w niebie. Wszak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu.
I kołyszemy się!
Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. La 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 la.
I jeszcze raz!
La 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 la. Tam ci zawsze służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leży sam jeden, sam jeden, jako palec goły.
O, widzę takiego aniołka tutaj ślicznego.
Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu.
La la la!
La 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 la
Oj, nie słychać was! I jeszcze głośniej!
la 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 la.
No pięknie, pięknie, pomachajcie ładnie, pomachajcie do nas i zakrzyczcie jeszcze, macie siłę? Zatupcie nóżkami mocno, zatupcie! To jeszcze z wami dobrze, bo wprawdzie nasz orszak już się kończy. O, widzę, widzę tam u akustyków już sople na nosie. Moi drodzy, jeszcze raz zaklaszczmy dla nich, bo oni mimo mrozu rozkładali tu już od 6 rano to nagłośnienie. Oni są nie do zdarcia. Ja słyszałem, że oni chcą tutaj być do 20:30, ale ja powiedziałem, że nie da rady, że musimy już powoli kończyć, bo zimno jest. Oni by tu chętnie jeszcze nas nagłośniali. Ja kłóciłem się z nimi.